Zero litości?
No, możemy grać normalnie.
<laughs> Dlatego pytam. <laughs>
Round one.
Dobra, spróbujmy z bara zacząć. Nie? O, no. Fajne, co? I w nogę. I w nogę. Ała! Boże, kurwa. Myślisz, że, też, myślisz, że tak nie umiem? Noga, noga w dół. Gór. O no, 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 o no. <laughs> Nienawidzę, kurwa, tego. Wiedziałem, że to zrobisz.
<laughs>
<laughs> Ale cię odjebało daleko. To jest mój spark.
Round two.
I przy okazji.
Fight.
Trzy rundy gramy.
Cztery rundy, no.
No i dobrze.
Jezus. Ła. Wszyscy to lubią, jak to robię, nie?
A przestań.
K O. Round three.
Z lewym jeszcze nie grałem, to jest najgorsze, nie? Wyćwicz... Zawsze wszyscy grają tymi samymi postaciami, nie? Aż się żygać chce, nie? Ja sobie wziąłem jakąś nową postać do grania. To jest ten, ta nowa postać i nią zagrałem w sumie chyba najwięcej gier już. I rozjebałem wszystkich, po-, poza lewym, bo go jeszcze nie było, nie? I szczerze powiedziawszy sądzę, że na lewego mogę mieć już większe szanse niż na innych, kurwa, bo inni już widzieli ruchy, nie? A to jest no moja
Round four.
Nie wiem.
największa przewaga, że wszyscy grają tym samym, więc ja wiem, co oni robią, nie? Beat slap. Beat slap. Beat slap. Kurwa. Kurwa. Młoda, uspokój się. Jeszcze raz. Kurwa, mówiłem ci coś. Ła, Boże, kurwa. Kurwa, powinien być szybciej. Łap. I złamana noga. No. Ła, Boże, kurwa. O, nie. Nie, spokojnie, ja wiem, że to jest od dołu.
Great.
Ła, Boże, ale, ale kurwa, mocno ma tą łapkę.
Round five.
No mocne to jest. Boże święty, co jest?
Fajne kombo, co? Tego jeszcze nie robiłem nawet, jak z nimi grałem. Wstawaj, <laughs> kurwa, kurwa.
Od dołu. Co tam? Ej, ej. Nie chcę tego jeszcze kończyć. <laughs>
Weź sobie jakąś postać, którą nie umiesz grać, co?
Dobra. <laughs> Mogę wziąć to samo, tylko z innym skinem. <laughs>
Nie. Weź, po, weź postać, którą nie umiesz grać. Combo damage S, aggressive <laughs> A, agility A.
To, to jest ogólnie do, to jest do twojego konta zapisane. To jest do wszystkich postaci naraz.
A, to, to gówno. No tak.
To jest R zostawił.
What the fuck?
Ała. Suko.
Ale on jest wolny, co jest?
Szczerze, pierwszy raz go w gierce widzę, nie? Nikt go nie pikuje, jak gramy. Nawet nie wiem, czy... A, to bije środek. Bitch slap. Bitch slap. Bitch slap. Bitch slap. Bitch slap. Kurwo! Bitch slap. <laughs>
Ale on jest słaby, what the fuck? Myślałem, że trochę lepszy będzie.
Każda postać ma coś fajnego w sobie.
Na razie nie mogę się doszukać, co on ma fajnego.
Zbroję. <laughs> Ała. O kurwa, wiedziałem, że to zrobisz. Chciałem użyć jakiejś umiejętności, która bije na tyle obrażeń, żeby cię zabiła, kurwa, jak to robisz, ale nie styku. Co, myślisz, że do ciebie przyjdę, tak? No dobra.
Do pizdy ta postać jest.
Podcięcie. Podcięcie. Gó- góra, dół. Dół. Skoki. Ej, what the fuck, man? Tak się robi kolankę. <laughs> Wszystkie postacie mają to samo, w tym samym miejscu. Ale nie powiem, tym grałem dużo akurat. Muszę sobie wziąć tym, czym faktycznie nie grałem. Ej. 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 <laughs> Jak z Furiatem, nie? Furiat jedną postać robi, gra, co nie? I znalazł, kupił sobie postać D L C, która ma jedno z tych combo takich najprostszych, ma takie, co bije jednocześnie środek i dół, nie? I jest bardzo szybkie. Kurwa, przestań. <laughs> I, go, i gościu w sumie nie musi umieć grać, jeżeli...
O! O ty kurwa. <laughs> Ała Boże, kurwa. Dobra, wejdę w to. Jesteś, jak to wygląda. A nie wygląda. Możesz już nie bić?
Postaw mnie.
Suko? <laughs> Dobra, biorę, biorę coś innego. Suko? Yoshimitsu widzę, że grałeś najwięcej rankedów. To nie jest za dobre.
No nie.
Mm. Ma dużo ruchów, którymi sam się zabijasz.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament seven. Panda.
<laughs> Zrobię ci test, który robiłem na Furiacie. Daję dychę, żeby go nie zdał. Nawet teraz.
Boże, panda.
Furiat cały czas próbuje atakować, w ogóle nie dodżuje, więc tak naprawdę dodge i robisz bitch slapę, nie? I możesz nie wygrać kurwa tym jednym przyciskiem. <laughs> Let's go!
Round one. Fight.
<laughs> Ła, o, faktycznie. Ła, Boże. Jestem kurwa zagrożonym zwierzęciem. Chuju. Oła.
Dali sobie poradzić.
Przestań. Idzie ci już lepiej niż Furiatowi, nie? Powiem ci, że... Fury... Bo ogólnie masz niektóre hity, które są powered, nie? Patrz, ja się lekko tak świecę.
No tak.
Yy, I one przechodzą przez to, że ty atakujesz nawet, co nie? Nie, nie ma chuja, żebym kurwa wyszedł. <laughs> I ja kurwa stałem tym misiem i on się wkurwiał, bo ja stałem nim, tylko robiłem pyszczek, on podchodził. To był misklik, to był totalny misklik.
Mhm.
<laughs> Furiat tak trzy rundy potrafił przegrać i się wkurwiał. To jest...
A, a, a wszyscy kurwa grający się denerwują, nie? Kurwa, no nie używaj innych ruchów. Kurwa, to jest najprostszy ruch. Bo dodżujesz i możesz od razu bić, bo ja mam cooldown gigantyczny. Patrz, i od razu biję. Łapami, łapy biją szybciej. Łap. Dodżnij i łapa. Kurwa, ale, ale... Patrz, taki najprostszy, no, bo to jest najszybciej. O, i zawsze zabrasz jakieś obrażenia. Jak sobie z... Musisz dobry moment złapać. Przebiło. Widzisz? I nawet jak dodżowałem, to dostałem wszystkimi, nie?
No tak.
Dlatego najlepiej jest sobie znaleźć jakieś combo, które, które, że tak powiem, zaczyna się od tych łap. Tak ja na tym fęgu nadupcałem. Ła, kurwa, kręgosłup mi złapałem, złamałeś. Chodź, kurwa. Ja też ci złamię, chuju. <laughs> Co, myślisz, że tylko raz?
To mnie pogryzł.
<laughs> Co? Nie ma tak łatwo. Nie uwierzysz. Ale klikam w tym samym momencie swój. Nie, ja już nie mam, popatrz, klikliśmy identy identycznie.
No widzę, widzę. No widzę.
Twój, twój wszedł pierwszy.
To musiało być ułamek sekundy, nie?
O Boże, kurwa.
Ali sobie poradzi.
Pierdolę, nie wstaję. Ała, Boże. To jest faktycznie umiesz więcej niż Furiat. Kurwa, się ja tego nie nagrałem. Furiat ostatnio, Shiro nie wstawała, nie?
No.
<laughs> Ja się kurwa, wyobraź sobie, nie? Weź mi przypierdol tak, żebym się wywrócił.
Mm, czekaj. No.
O, patrz. Ja, i Shiro nie wstawała. Ja przez dziesięć sekund, Boże, kurwa, jak to uderzy. Ja pierdolę, cały czas do... <laughs> Nie mógł w ogóle uderzyć.
Odgrywam teraz Furiata.
<laughs> Bo... Nie, jeszcze się musisz wkurwiać i denerwować wszystkich.
Czekaj, telefon dzwoni.
A, dobra. <laughs> No kurwa, nie chciałem. Jak się robiły tanty? Nie, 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 nie. Czy naraz się robiło, kurwa, przecież przyciski naraz.
Dobra, słyszysz mnie?
Tak, cały czas. Czekaj chwilę, czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa.
Wygrałeś. <laughs> Czas się skończył, miałeś więcej H P.
Round four.
<laughs>
Fight.
Chuju.
To to miało być.
To?
Się położył.
Ała! <laughs> Chodź. Ała. Ha, ha. Ha. Ała, kurwa. Dobra. Chodź tutaj. Kurw. Ała. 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 Ała.
K O. You lose.
Trochę siadło.